Napęd rolety znajduje się wewnątrz mieszkania, a nie na zewnątrz. A to jest roleta zewnętrzna, na zewnątrz jest napęd. Właśnie. Witam wszystkich. Chciałem właśnie Wam pokazać, bo już jest filmik, montaż napędu do rolet. Tylko nigdzie nie znalazłem i miałem problem. Chciałem Wam pokazać właśnie dlaczego. Tam na początku jest roleta właśnie wewnętrzna, napęd. I teraz Wam pokażę coś. Mam tej marki silniczki, dają sobie radę. W zestawie są, tak jak tu widać, śrubki i tutaj to uzupełnienie do montowania róży. Ale nie będę tam za dużo nawijał w stosunku do tego, bo aha, jeszcze są, no i instrukcja oczywiście i jest kluczyk do krańcówek regulacji poziomów. Są tam też filmiki, to uważam, że nie chcę Wam zawracać gitary, ale chodzi mi o to, że po prostu w tych napędach to jest w zestawie i tam wyrzuca się w rolecie, gdzie tu jest napęd na sznurku czy na pasku i wkłada się tutaj, tak jak tam jeden też to pan pokazywał, i przykręca się blachowkrętem do tych rolet zewnętrznych. Ok, ale do tych wewnętrznych był problem. Szukałem wszędzie, nic nie miałem znaleźć. Dlatego chcę Wam pokazać, żebyście nie martwili się. Trzeba tylko z producentem, albo ten, który po prostu sprzedaje te napędy. To jest taki okrągłe i napęd. W tym zestawie znajduje się właśnie tutaj, tak jak ten taki podstawa i są do tego tutaj spinki, tak? Czyli wkładamy jedną i drugą. Tak. I tutaj mamy, wkłada się ten odcinek do tej części i do rury i zaznacza się i wkręca się blachowkręta, albo jak tam kto woli. I napęd już jest ok w tych zewnętrznych, bo tą podstawę, którą mamy, Do tych zewnętrznych rolet, które są bębny na zewnątrz, to starczy blachowkrętami wkręcić do podstawy, tak? Ale do tych właśnie rolet i co szukałem i sam nie miałem znaleźć, jest taki talerzyk. To jest dla wygody po prostu. Tak jak wam to pasuje, ustawiacie sobie otwory, na przykład i z jednej strony. Sekundkę, bo mi tu jest magnes. To pasujecie sobie tutaj, żeby wam tu mniej więcej było wygodniej te otwory. Oczywiście z tym środkiem. No i jak tu jest mniej więcej tak, od środka. O, może być w ten sposób. To jeden sobie tutaj nitem można wsadzić i tu wywiercić otwór i nitem. I to starczy. A tą część nitujecie do obudowy właśnie plastikowej, bo te akurat, które ja mam, przy napędach znajduje się plastikowy i tego brakowało właśnie. Bez tego nie dacie sobie rady, dlatego nagrałem ten filmik, żeby jakby ktoś chciał na własną rękę zamontować sobie mechanizm. I co do napędów, to uważam, że najlepiej skontaktować się tak jak ja z firmą. Chodzi, żeby tam podać grubość tej rolki w środku, której jest roleta zwinięta, długość i tak dalej, to wtedy się dostosuje silnik. I powiem Wam, to działa mi to. I jest druga opcja, tak na szybko. Są takie mechanizmy, to akurat jest do bramy, ale też takie są do regulacji rolet przez Wi-Fi. Stwierdziłem, że muszę kupić wyłącznik. Tu za dużo zachodu. To Wam pokażę. Dwa w jednym. Mamy pauzę, otwieranie, góra, dół. I to jest ze szkła. Pokryte ze szkła. Ładnie to wygląda, zaraz Wam to pokażę, jak to działa. I taka mała jednostka.
I tu macie podpięcie tych napędów. Jakbyście tam mieli jakiś problem, to piszcie, to wam wytłumaczę, bo to akurat tak dla informacji chciałem wam pokazać, że można coś fajnego sobie zamontować. Aplikacja przez Tuya, czyli przez Wi-Fi to działa, gdzie chcecie, o której chcecie, możecie sobie załączać, sterować czasowo. Też wam pokażę. No, jestem z tego zadowolony. I już od razu mam sterowanie do tego i jest super. Nie ma dużo zachodu. Tu mam zamontowane, zobaczcie. To teraz jak nie widać, bo ona świeci na czerwono. Tu jest do otwierania, czyli nie otworzy się i idzie na dół. Oczywiście napęd reguluje się przez krańcówkę i tu się tylko ustawia też czas. Ja wam pokażę, o widzicie? I wyłączyło się i cały czas będzie świecić na czerwono. Tu teraz naciśnie się i roleta się otwiera. Ja jestem z tego zadowolony, z tych sterowników. Można to kupić na Allegro. Jakbyście mieli jakieś pytania, to piszcie. Pozdrawiam.